Stary, jakąś sekretarkę zatrudniłem. Porządek w papierach mi zrobiła, posprzątała całe biuro, a w łóżku to człowieku jest o niebo lepsza od mojej żonki. Stary, ja teraz potrzebuję takiej dobrej sekretarki. Dasz radę na miesiąc mi ją pożyczyć? Spoko, pożyczę ci ją. Minął miesiąc. Spotykają się na partyjce golfa. Stary, ta twoja sekretarka to serio mistrzyni. Ale z jednym się nie zgodzę. Z czym? Z tym, że jest lepsza w łóżku od twojej żony.
Dzwoni telefon, facet odbiera i słyszy.
Porwaliśmy twoją teściową. Okup wynosi 500 000 złotych. A jak nie dam wam kasy? To ją sklonujemy.
Idą dwie nietrzeźwe koleżanki ulicą. Jedna pokazuje palcem na wysoki blok i mówi. Widzisz tamten żółty blok?
No tak.
A widzisz ten balkon na trzecim piętrze, gdzie się pali światło?
Tak.
To jest moje piękne mieszkanie. A widzisz tamtą blondynkę, co całuje mojego męża?
Widzę.
To ja.